Proszę.
Hej wszystkim, witamy Was na naszym kanale, z tej strony Karolina i Martyna, czyli Marka. Dzisiaj przychodzimy do Was z naszą nową serią, czyli Markowe Podstawy, jak już widzicie po tytule. To będzie taka seria trochę inna niż wszystkie. Mamy wrażenie i mamy taki plan, żeby była bardziej konkretna. Także co? Zaczynamy.
Na pierwszy ogień postanowiłyśmy z Karoliną przedstawić Wam podstawy koreańskiej pielęgnacji. Coś, co powinno się na naszym kanale tak naprawdę pojawić już bardzo dawno temu, przede wszystkim w tej naszej serii markowej Azji. Dzisiaj wracamy do tego tematu. Może Wam trochę przybliżymy całą w ogóle tą ideę koreańskiej pielęgnacji po to, żebyście lepiej zrozumiały markową Azję, bo tam czasami mówimy o niektórych produktach i tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. Oto przynosimy Wam teraz rozwiązanie wszystkich Waszych jakichkolwiek wątpliwości związanych właśnie z koreańską pielęgnacją.
Wątpliwości?
To co? Zaczynamy!
Zaczynamy.
10 kroków koreańskiej pielęgnacji.
10 kroków koreańskiej pielęgnacji. Krok pierwszy. Kosmetyk do demakijażu i olejek myjący. Pierwszym etapem jest zmycie makijażu oczu płatkiem kosmetycznym nasączonym jakimś produktem do demakijażu. W tym przypadku ja używam Sylveco płyn micelarny, a Martyna aktualnie Biodermę. Drugim etapem jest olejek, czyli kosmetyk, czy tak jak w naszym przypadku, w moim olejek jojoba, a w przypadku Martyny jest to olej kokosowy, czyli coś bardzo tłustego, co pozwoli zmyć największą warstwę makijażu, bo bardzo dobrze ta tłusta warstwa rozpuszcza wszystkie kosmetyki, które mamy na siebie nałożone. I dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że nasza skóra musi przez noc oddychać, a makijaż nam na to nie pozwala.
Krok drugi to kosmetyk myjący na bazie wody. To, co wyróżnia koreańską pielęgnację na tle innych metod oczyszczania i dbania o skórę, jest fakt, że proponuje nam mycie twarzy dwukrotnie i w tym przypadku, o którym ja Wam mówię, jest kosmetyk właśnie myjący na bazie wody. I dlaczego to jest tak bardzo ważne? Jest to popierane przez wielu dermatologów i kosmetologów, dlatego że pozwala nam doczyścić to, co nie rozpuścił olejek, o którym mówiła Wam Karolina. Dodatkowo, kiedy myjemy twarz, powinnyśmy używać takich okrężnych ruchów po to, żeby dodatkowo jakby pobudzić krążenie naszej twarzy, po to, żeby nasza skóra jeszcze lepiej oddychała i była przygotowana na przyjęcie kolejnych etapów pielęgnacji. W moim przypadku wieczorem używam pianki myjącej z Dr. G tej serii A-Clear, natomiast rano używam trochę bardziej orzeźwiającej pianki Yum Yum Cleanser ze Skin 79 czy Skin 79, jak wolicie. Natomiast u Karoliny jest to produkt naturalny z Lusha, Mask of Magnaminty. Karolina właśnie mi dała znać, że ta maska również świetnie sprawdza się właśnie do oczyszczania skóry w tym drugim etapie.
Krok trzeci, czyli kosmetyk złuszczający.
Peeling, bo o tym kosmetyku tutaj mowa, jest niezbędnym krokiem do tego, żeby pomóc nam usunąć jeszcze resztki martwego naskórka oraz odetkać wszystkie zatkane pory, pozbyć się suchych skórek, rozjaśnić twarz. No naprawdę bardzo ważny etap, który koreańska pielęgnacja przewiduje raz, dwa razy w tygodniu. W moim przypadku to jest głównie peeling kawowy, który teoretycznie zaczynałam stosować na ciało, ale zauważyłam, że równie genialnie spisuje się na mojej buzi. Ja lubię peelingi mechaniczne, ten jest dość delikatny, ale jednak czuję jego różnicę i lubię, kiedy czuć ten peeling. A drugą sprawą, nie zapominajmy oczywiście o ustach, jest peeling z Lusha, Bubblegum. Uwielbiam ten zapach, mówiłam już o tym. <laughs> Także to też jest bardzo istotna sprawa, żeby nie zapominać o tym, że usta to jest również część naszej twarzy. W przypadku Martyny jest to peeling enzymatyczny, jako że ona nie za bardzo przypada za tymi mechanicznymi. Ten ma działanie nie takie doraźne od razu, efekty widać po jakimś czasie. W tym przypadku jest to peeling czekoladowy, jeden z jej ulubionych.
Krok czwarty, tonik. Bardzo często zdarza się, że tonik jest tak naprawdę traktowany przez ludzi trochę po macoszemu i bardzo często unikany w pielęgnacji, bo uznawany za mało skuteczny. A tak naprawdę tonik to jest bardzo ważny etap i właśnie koreańska pielęgnacja bardzo fajnie to tłumaczy. Przede wszystkim tonik ma przywrócić naszej skórze to prawidłowe pH, dodatkowo przygotować skórę na przyjęcie kolejnych etapów tych nawilżających, oczyścić to wszystko, czego nie oczyściły olejki i te wszystkie inne myjące produkty, no i przede wszystkim zregenerować barierę ochronną skóry. W moim przypadku używam dwóch produktów. Pierwszy jest to tonik Dr. G tej serii A-Clear. Jest to naprawdę spoko tonik przede wszystkim dla cer mieszanych i tłustych z problematycznymi miejscami na twarzy. Natomiast drugi produkt to również produkt Dr. G, tylko jest to ta mgiełka, którą stosuję rano, dlatego że fajnie tak ożywia, mam wrażenie, że pobudza, łatwiej jest nim później nakładać makijaż, bo ona dodatkowo bardzo fajnie nawilża. Natomiast Karolina używa również naturalnego, jak to było inaczej, produktu z bio iq. Jest to płyn micelarny, który dodatkowo bardzo fajnie nawilża skórę.
Etap piąty, czyli esencja. Esencja to krok, który najbardziej wyróżnia koreańską pielęgnację na tle innych. To jest jeszcze ten krok, który w tych takich znanych i lubianych pielęgnacjach jest jeszcze mało popularny. A szkoda, bo nieprzypadkowo jest nazywana sercem koreańskiej pielęgnacji. Jest bardzo ważnym krokiem i oprócz tego, że ma genialnie nawilżyć, ma walczyć z przebarwieniami i rozjaśniać naszą cerę, to ma być też przygotowaniem pod kolejne, inne, następne ważne etapy. W tym kroku obie używamy tego samego produktu. Jest to esencja ze śluzu ślimaka marki Secret Key, która ma dość dziwną konsystencję, trzeba o tym powiedzieć, bo to jest takie ciągnące się coś, ale faktycznie działa, spłyca blizny, rozjaśnia przebarwienia i bardzo fajnie nawilża.
Krok szósty. Ampułki, koncentraty i serum. Ampułki, koncentraty i serum to tak naprawdę ten sam produkt. U nas nazywane na zachodzie jest to właśnie serum, a w Korei najczęściej ampułkami. Czym w ogóle jest, dlaczego jest tak ważny w tej całej pielęgnacji? Serum jest to taki produkt, który uzyskamy, jeżeli podgrzejemy esencję, pozwolimy, żeby odparowało od niej wszystko to, co wilgotne i pozostaną te najważniejsze składniki skoncentrowane po to, żeby mocno nawilżać naszą skórę. I tak naprawdę serum to nie jest taki produkt, który możemy używać wiele osób, dlatego że każdy potrzebuje innego serum. Serum jest bardzo indywidualnie dobierane na jakieś konkretne problemy skórne i potrzeby naszej skóry. Tak na przykład ja używam tego serum z bio iq, które między innymi ma spłycać moje blizny oraz rozjaśniać. No i Karolina używa serum, której nazwy nie wypowiem, po prostu wpuściłam jej na minę. I Osi, dajcie mi znać w komentarzu, jak powinnam wymawiać tę nazwę. Jest to serum rozjaśniające i dodatkowo również nawilżające, więc myślę, że każdy z nas powinien poszukać swojego idealnego serum, bo naprawdę potrafi zdziałać cuda.
Krok siódmy, mój ulubiony, maseczki. Według książki, na której bazujemy, czyli Sekrety urody Koreanek, maski to etap, który nazywany jest duszą koreańskiej pielęgnacji. Tutaj konkretnie mowa jest o tych maskach w płachcie, czyli bawełnianym materiale nasączonym jakimś koncentratem, serum bądź esencją, która jest dostosowana do naszych aktualnych potrzeb skóry. I w tym przypadku naszymi ewidentnie ulubionymi są te, które są z marki Missha. Nie wiem czemu, ale przypadły nam ostatnio najbardziej do gustu. Chyba ze względu na ten materiał, który jest troszeczkę inny niż tych, które testowałyśmy wcześniej. Także to jeśli chodzi o maski w płachcie tyle, ale w naszym przypadku są to również mocno skoncentrowane maski w kremie. I tutaj do pokazania mamy Wam między innymi oczywiście naszego ukochanego Lasha. Ja aktualnie teraz stosuję The Secret Truth, taka mocno, powiedziałabym, miodowa, ale naprawdę dobrze nawilżająca maska. A w przypadku Martyny to jest marka Korres, nie wiem jak się ją czyta. W każdym razie tutaj jest maska akurat Wild Rose, którą znaleźliśmy w naszym Sephorowym boksie. A poza tym uwielbiamy stosować maseczki, które same robimy w domowym zaciszu. I tutaj link do tych, które pokazywałyśmy, jak stworzyć. Znaczy film, w którym pokazywałyśmy, jak je stworzyć. PS, zapomniałam wspomnieć, zgubiła mi się. Oczywiście maska, którą Martyna uwielbia, czyli Snow White z marki Secret Key. Rozjaśniająca maseczka, jedna z ulubionych.
Krok ósmy. Krem pod oczy. Krem pod oczy to taki etap pielęgnacji, o którym niestety z Karoliną dość często zapominamy. Dajcie znać, czy u Was też to tak wygląda, ale jakoś tak traktujemy ten etap niestety po macoszemu, a to duży błąd, dlatego że nawilżanie całych okolic oczu, również powiek, jest bardzo ważne.
Dlatego, że dzięki temu możemy zniwelować opuchliznę pod oczami, cienie, przede wszystkim w moim przypadku, oraz na przyszłość zapobiec powstawaniu zmarszczek. I w tym przypadku naprawdę warto zainwestować w dobry produkt i dbać o to, żeby był to regularny proces. Produkty, których używamy, troszkę się od siebie różnią, dlatego że ja używam maści ochronnej z witaminą A, którą kupicie w każdej aptece. Super nawilża, mam wrażenie, że również delikatnie rozjaśnia cienie pod oczami i pomaga zregenerować skórę. Natomiast Karolina używa kremu pod oczy z Secret Key, z tego śluzu ślimaka. To jest taki brat, siostra naszej esencji, również bardzo fajny produkt, sprawdźcie, może u Was również się sprawdzi, będzie Waszym ulubieńcem.
Krok dziewiąty, czyli kosmetyk nawilżający. Nawilżenie to jest najważniejszy etap tej całej naszej pielęgnacji. To będą też najgęstsze kosmetyki, które nakładamy na twarz, dlatego jest to krok ostatni przed snem. W naszym przypadku to będą, no to będzie kilka produktów, bo tak jak u mnie rano stosuję w krem z bio iq, bo jest fajny, delikatny, idealny pod makijaż. Tak wieczorami do tej pory stosowałam genialny krem marki Sukin, australijski naturalny krem z fajnym składem dla cery wrażliwej. No ale teraz, odkąd pojawił się w naszym ostatnim pudełku Inspired By i skoro ma tak krótką datę ważności, bo tylko 40 dni, no wyparł inne kosmetyki i tak naprawdę stosuję go i rano, i wieczorem, bo naprawdę go lubię. W przypadku Martyny wieczorem jest to krem marki Dr. G z tej serii A-Clear, który poza tym, że ma dobrze nawilżać, także ma walczyć z jej niedoskonałościami. Natomiast rano nie zaskoczę Was, że również tutaj wygrał krem, o którym nazwie wcześniej nie wspomniałam, czyli Clarena Siberian Berry Cream. Strasznie dużo B, ale faktycznie zachwycił nas ten krem obie i na pewno będziemy wspominać o nim w ulubieńcach.
Krok dziesiąty i ostatni, emulsja z filtrem przeciwsłonecznym. Krem z filtrem jest to naprawdę bardzo ważny etap, nie tylko stosowany przez nas latem, ale również jesienią czy zimą, która się do nas zbliża wielkimi krokami. Jest to etap, który oczywiście stosujemy rano, wieczorem jest on zbędny, dlatego że kładziemy się spać i nie dotykają nas promienie słoneczne, ale nawet jeżeli tylko siedzicie przy oknie albo wychodzicie na dwór na kilka minut, to naprawdę filtr może ocalić Waszą skórę przed naprawdę okropnymi skutkami na starość, więc po prostu jest to coś na przyszłość, tak to możemy nazwać. My z Karoliną używamy różnych produktów. Karolina używa Iwostin, jest to 50, 50+, czyli taki naprawdę hardkorowo mocny filtr. Ja natomiast Clinique jest to filtr 30. Oba produkty bardzo fajne, nie bielą, są dość gęste, ale nie tak mocno tłuste, jak niektóre produkty potrafią być, więc serdecznie Wam je polecamy.
Piękny!
Aureola!
Jakbym była jakąś święta Martyna, zobacz.
Serii parę podstawowych rzeczy. Drugim etapem jest demakijaż. Jest niezbędnym kosmetykiem, który
Pozdrawiam.
w przypadku Martyny jest to <clears throat> klucha,
Okej, dużo kluchy. Tonik! <laughs> Trzeba tonik! Tonik!
a także dobrze nawilża. Polecam!
Musiałam to powiedzieć.